Cześć! W dzisiejszym odcinku powiem Wam, jak korzystać ze smartfona i jak z niego nie korzystać, żeby sobie nie szkodzić. Moi drodzy, podstawowy problem to pozycja, w jakiej trzymamy telefon. Najgorszą pozycją do wykonywania jakichś tam es em esów czy czego, czy przeglądania jakichś tam treści, to jest pozycja taka. I na ogół większość osób robi to w ten sposób. Moi drodzy, dochodzi wtedy do spłycenia lordozy, pogłębienia kifozy piersiowej, no i rozciągnięcia niepotrzebnie tutaj e, tych pleców w tą stronę. E, można to zrobić inaczej. Jak to zrobić? Wszystkim moim pacjentom, którzy ode mnie wychodzą, pokazuję, bo zwykle jak przychodzą do mnie z odcinkiem szyjnym czy piersiowym, zwykle jakby generatorem ich problemów jest telefon. Wystarczy zrobić to w ten sposób. Więc wtedy sobie przeglądam treści, prawda, wpisuję sobie coś i sobie po prostu ten temat ogarniam w ten sposób. Wtedy odcinek szyjny jest w lordozie, a nie tak jak tu w spłyconej lordozie i przesuniętym środku ciężkości. Temat ten, y, oczywiście y, jakby przeglądamy telefon y, również w pozycji leżącej. Jak leżycie na plecach, może przejdę do pozycji leżącej. Moi drodzy, pewnie wszyscy to znacie. Smartfon, głowa tu, spłycona lordoza oczywiście, hop i czaskacie sobie tutaj es em esy do, do znajomych, przeglądacie jakieś treści w social mediach, czy tam jakieś, nie wiem, różne rzeczy możecie robić. Nie wnikam, jednakże ta pozycja jest bardzo zła. Można to zrobić inaczej, można to zrobić tak. I sobie po prostu przeglądać te treści. Wpisuję, przeglądam, sprawdzam. Wtedy mój kręgosłup odpoczywa. Jest to jakby naturalne i fizjologiczne. Kiedyś nie było telefonu, więc ludzie nie mieli tylu problemów z odcinkiem szyjnym. Tak wnioskuję. Jeśli chodzi o rozwiązanie, jakby tutaj, jak to odkręcić ten temat, to macie film o rehydratacji, w, o nawadnianiu dysków w odcinku szyjnym. Odświeżę Wam ten temat. A jeśli chodzi o przeglądanie treści i korzystanie z telefonu, możecie leżeć na piłce, nawadniać dyski w obrębie kręgosłupa dolnego. Na pewno wielu z Was tego potrzebuje i po prostu w pozycji leżącej na brzuchu yy, przeglądać sobie treści przed nosem. I to jest ok, to jest ok.
To jest rozwiązanie, moi drodzy. Pamiętajcie, jak trzymacie telefon, jak, jakie konsekwencje jakby niesie za sobą nieprawidłowe korzystanie z tego, z tego urządzenia i zasubskrybujcie. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie. Maciek, bądź w dobrej formie.